Odcinek. Siemano ludziska, z tej strony Dominik Games Poland. Tak jest, nasze ulubione, dawno niewidziane Milionowo na jednym z live'ów, który odbył się szesnastego stycznia w tym bieżącego roku, wbiło właśnie milion mieszkańców. Była ta słynna reakcja, co ja tam śpiewałem, pierwszy milion w Citiesach i dokładnie ja to śpiewałem przy tym budynku. A co on tu jest? Tutaj. To było tak, że w momencie, kiedy już ten budynek tutaj powstał, ten tutaj, to już miałem go nazwać budynek milionowego mieszkańca i w tym momencie zauważyłem, że tutaj wbił milion mieszkańców i ja wtedy, wiecie, milion w Citiesach, nie? Ja się śpiewa i wiecie, ja wtedy zacząłem śpiewać pierwszy milion w Citiesach, nie? I w ogóle były takie dwa okrzyki, nie? Ja tam zacząłem się drzeć, śpiewałem pierwszy milion w Citiesach, nie? No. A wszystko zaczęło się od tego osiedla, łomatko. Proszę bardzo, tutaj, od tej dzielnicy. Tutaj postawi... Zosta... Jeszcze co prawda nie na transmisjach na żywo, ale już zacząłem to miasto budować. Bo to miasto też powstawało właśnie po, podczas e, live'ów e, nerdowni. Też ją odpalałem i tam pogrywałem, ale dużo też czasu spędziliśmy na live'ach. No i co, no. I pierwsze budynki zostawały na maksymalnym poziomie. Potem od dwustu tysięcy zatrzymywałem je wyglądem na czwartych poziomach. Od sześciuset tysięcy zatrzymywaliśmy je na trzecich poziomach. Potem od... Nie, od czterystu tysięcy zatrzymywaliśmy na trzecich poziomach. Od sześciuset tysięcy... Nie, czekajcie. Od, czte, od dwustu tysięcy na czwartych. Potem od y, chyba czterystu tysięcy na trzecich poziomach. Od sześciuset tysięcy na drugich poziomach zatrzymywaliśmy wyglądem i potem od ośmiuset tysięcy cała ta dzielnica, yy, który chyba ten by... I potem były już tylko pierwsze poziomy, do miliona lecieliśmy. No tu się oczywiście zwarzywiło, ja zapomniałem gapa tutaj to zrobić.
Ale mamy tak, mamy, no tu się trochę warzywi, ale ogólnie tak, tu jest piękny park oczywiście Fergu. Fergu ma dosyć sporo rzeczy. Tu jest park atomówkowy Fergu z taką ładnym ikonką promieniotwórczości. Tutaj mamy stację Kiblowo Nerdów Błażeja, czyli ta tu dzielnica imienia Karakana. Tutaj jest lot, Międzynarodowy Port Lotniczy Milionowo imienia Karakan, bo Karakan też tu przychodził na live'y od Błażeja. Tu jakaś limonka, to jeden z najnowszych widzów. Tutaj Eco Developer mieszkania jakieś tutaj. Mm. I tutaj była pierwsza stacja kolejowa główna w mieście, taki główny dworzec, najgłówniejszy, nie pamiętam kiedy powstał, a tu gdzieś w tych rejonach. No i tutaj mamy Warzywolandię Dominika Games Poland, moją Warzywolandię, mój park rozrywki. Tu były jeszcze jakieś takie inne parki. Tutaj też takie dosyć charakterystyczne, pamiętne miejsce. Tu jest w ogóle przetwórnia ryb, strażnika otchłani. Oraz tutaj, no bardzo śmiesznie nazwane więzienie. To jest więzienie, w którym śmierdzi rybami od tej przetwórni ryb i tutaj cały ten, no, kawałek przemysłu rybnego był, więc to tak nazwaliśmy. Tutaj jest właśnie osiedle też strażnika otchłani oraz strażnik otchłani miał tu jeszcze chyba tą stocznię Milionowo, tak, stocznia imienia Strażnik Otchłani. E, tu był, tu był taki dosyć spory część, e, spora część przemysłu rybnego. Tu było kilka oczywiście stref przemysłowych, tu jest jeden taki kompleks, tutaj jest strefa. Tu była w ogóle ta pierwsze, pierwszy kompleks przemysłowy z jakimś tutaj dworcem towarowym. Tu był kiedyś nawet dworzec, ale był bez sensu, więc go usunąłem. Dalej. A tutaj była ostatnia w mieście wybudowana strefa przemysłowa fabryczna, faktoria. A już jak widać mamy problemy z towarami, więc tutaj no wiadomo, już gra krzaczy limity. Tu mamy taką sobie ładną faktorię pięć, to, to była ostatnia. Jeszcze tutaj były jakieś tam przemysłówki, tu jakieś rolnictwo było. Mm. Tu oczywiście osiedle naszego kochanego Błażeja, które jest jednym chyba z największych, tak, liczy siedemdziesiąt trzy tysiące i nawet nie wiem, czy to nie jest największa dzielnica ta, to osiedle Błażeja. No, ym, tutaj jeszcze mia-, mieliśmy Karakankowice.
O. I tutaj kolejna rzecz, K S Milionowo Arena. I ten stadion, słuchajcie, powstał w dniu, kiedy polska, nasza biało-czerwona reprezentacja grała z reprezentacją Meksyku. Tak jest, i tutaj nawet ta uliczka cała wokół tego stadionu jest nazwana ulica stadionu postawionego w dniu meczu Polski z Meksykiem. Na mundialu w Katarze graliśmy, prawda? I ja przed meczem y, z Meksykiem y, odbyła się transmisja na żywo i tutaj właśnie postawiliśmy ten piękny stadion piłkarski, który notabene zarabia dwa miliony za jeden mecz. No coś niesamowitego. Tutaj, e, prawda, mój słynny, ulubiony system metra z tymi węzłami autobus metro. Nie będę go tłumaczył, bo pewnie w Domkowicach też taki powstaje. Zresztą już powstaje. Mm. Tutaj oczywiście na ostatnim live'ie z tego miasta były problemy ze śmieciami, wiadomo, no ta gra to, to potrafi. No tutaj też dosyć ciekawa dzielnica, jak ona... Ło, to jest jeszcze chyba większe niż osiedle Nerdowni. Tu siedemdziesiąt pięć tysięcy. Czyli największe osiedle to jest to i to. Tu potem pod koniec grania na tym mieście też te stadiony z kampusu powstały. O, tu nawet dwa miliony zarobił stadionik. No i tutaj była też jakaś stacja główna, tu się linia kolejowa wykrzaczyła, mniejsza. Tutaj mamy port pasażerski, proszę bardzo. I tu widzę, że dużo ludzi, dużo warzyw, warzywi na przystanku autobusowym. I tutaj też jakieś tutaj z przemysłu rybnego też było. I tutaj mamy też statki górnicze, bo tutaj jest taka strefa nadmorska, um, które, która tutaj ropy, ropy naftowej też było całkiem sporo. Widzę, że tutaj już problemy zaczynają być z tymi. Tutaj jest takie fajne rondko, oczywiście stacja towarowo-kolej, port towarowo-kolejowy, bo tutaj jest, to jest hub przeładunkowy. Mm, jeszcze tutaj co było takiego ciekawego? No tutaj w tej pierwszej przemysłówce leśnej były też kilka rzeczy ciekawych. Na przykład tu mamy, o właśnie, celulozownię Błażeja, Nerdownia T V cztery K. Tu mamy gdzieś jeszcze e, przetwórnię drewna Święte Usta Warmianina. Tak, i tutaj jeszcze jakaś taka strefa rolna.
I chyba to było ostatnie osiedle, osiedle Jubilatora Błażeja to się nazywa, tu gdzie był ten domek. I tu jest budynek milionowego mieszkańca, właśnie jak ten milion wleciał, to chwilę przed tym ten budynek się powstał i chwilę po powstaniu tego budynku wlazł milion w tym mieście. No dalej komunikacja, no to jakieś tam linie tramwajowe, no w niewielkiej ilości, ale są. Autobusów dosyć sporo tu jeździ. Nawet tu jeździ taka dosyć ciekawa linia kolei jednoszynowej, tutaj tędy przez te koło parku, o którym zaraz powiemy też nieco więcej. I tutaj najpiękniejszy dla mnie moment, jak się jedzie tutaj i te kopalnie, no to jest coś pięknego. Dalej mamy tutaj oczywiście naszej ulubionej skandalistki Pauliny Poker, zamek księżniczki Pauliny Poker i oczywiście tutaj jest też park zamkowy, park zamku Pauliny Poker. Proszę bardzo, naszej tutaj Paulinki zameczek. Jest zamek Pauliny Poker. E, dalej. Tutaj też takie dosyć ciekawe miejsce tego miasta, że tak powiem. Był to rezerwat z jeziorem wykon- wykopanym meteorem. To się bardzo rymuje i faktycznie ten rezerwat przyrody, ten tu park narodowy, piękny, zacny, cudowny, powstał w ten sposób, że ja tutaj w tym miejscu, gdzie jest to jeziorko, walnąłem tutaj meteorytem. Jest moment na live'ie. Mogę nawet chyba gdzieś tam dać linki do tych live'ów, na których to miasto powstawało, takie kluczowe momenty. I tutaj właśnie to, ten, ten jakby to tutaj powstało w ten sposób, że ja tutaj walnąłem meteorytem i następnie tutaj są odpływy wody słodkiej, które to zalały ten krater po, po meteorycie. I ja tu sobie wokół tego cały rezerwat przyrody, jakieś tam atrakcje, tutaj jakieś takie o cudaczne rzeczy, takie jakieś jaskinie tutaj, te skały dziwne dałem. I tu jest najlepsza część tego rezerwatu. Tutaj leci tak sobie przez całą tą wzgórze kolej linowa, która przechodzi bezpośrednio nad tym całym tutaj kraterem zalanym wodą. Jak sobie tu możemy stanąć, o tutaj, jakie piękne widoki na tym pomoście wędkarskim i tutaj taka piękna kolej linowa.
O, proszę bardzo. No co jeszcze? No tutaj oczywiście ulubiony węzeł Błażeja. Jest ich kilka, czyli Pinawia. Pinawia jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Czyli e, raz, dwa, trzy, cztery Pinawie. Tutaj też jest taki dosyć ciekawy węzeł. Węzeł drogowy, który sam zrobiłem po prostu. Oj, sorry, zapisywało grę, dlatego ścięło. E, tutaj jest właśnie węzeł drogowy. Tutaj potem poleciała autostrada jeszcze przez tą Pinawię tutaj. No i tak to wygląda. Taka tutaj obwodnica. Dalej, co tu jeszcze jest ciekawego w tym mieście? No, ogólnie... Ogólnie jeszcze... A tu chyba miał być park w ogóle, no ale trudno. Tu jest w ogóle park naszego kolegi Karakanka. Proszę bardzo, o, tutaj jest park Karakana. I tu węzeł autobus metro, który bardzo lubię. I tutaj jest ultra... Tu miał być... Skąd tu się budynki wzięły na y, tym? Nieważne. No, tu oczywiście jest zajezdnia tramwajowa. I tutaj był taki bardzo ciekawie nazwany tramwaj, bo tutaj jest osiedle Włodawskie, zrobione dla naszego Loptera. I właśnie tutaj jest węzeł przesiadkowy osiedle Włodawskie. E, Loptero, oczywiście wiadomo, dla Loptera. I tu była taka linia tramwajowa, która się nazywa e, właśnie tramwaj kierunek Włodawa. I ta właśnie linia tutaj kursuje. Nie pamiętam, którędy ona jeździ, ale ona tutaj chyba kończy. Albo jedzie tu dalej. Bo ja potem jakiś tramwaj tu przedłużałem, tylko kurka wodna. Osiedle Łomatko Paulinkowo, dobra. Aha, bo tu jest jeszcze dzielnica Paulinkowo. Paulin, Paulina ma tutaj dzielnica. Tu jest osiedle J Q Zero, który dzisiaj był na live'ie e, z Domkowic. E, tutaj jeszcze Paulinkowo jest. O, osiedle Jubilatora Błażeja. Osiedle Włodawskie. E, tutaj mamy jeszcze co, no. Chylonię jakąś, to nie. Tu jeszcze jest O właśnie, tu jest Juszkowo dla Kubix Ananas, bo Kubix też przychodził regularnie na live z tego miasta. Jakiś but dziwny, strażnik otchłani to było. Tu Karakanchowice. Mm, Tu mamy Mokotów dla Łomatko, czyli Łomatko miał dwie, dwa osiedla, tu oraz tutaj. Mm. Tu jeszcze jakieś coś z ryb się zaplątało. Nie wiem, czy tu miałem... Targi rybne chyba tu były, nie pamiętam. Z tego co pamiętam to nie, ale mogły być. Tu jeszcze jakiś stadion baseballowy też tak na... A, a nie, dwa miliony. Dobra, no mniejsza z tym. W każdym bądź razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dziękuję, dziękuję wam za wszystkie suby, łapy w górę. Oczywiście jak wam się film spodoba, to zostawcie te łapeczki w górę, subskrypcję, komentarz. No i cześć!